Witaj, z tej strony Sławek Rak z Polskiej Akademii NLP. Dzisiaj chciałbym powiedzieć Ci o bardzo ważnym temacie. Temacie, który jest podstawą sukcesu wielu wybitnych biznesmenów, przedsiębiorców, sportowców, ludzi, którzy osiągnęli sukces. Jednocześnie ten sam temat jest zmorą, jest główną przeszkodą ludzi, którzy nie mogą spełniać swoich marzeń, którzy nie potrafią osiągać swoich celów, którzy po prostu nie żyją życiem, którym chcieliby żyć. Dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć o poczuciu własnej wartości, o wierze w siebie, o byciu pewnym siebie. Dlaczego ten temat jest aż tak ważny? Widzisz, 8 na 10 klientów, z którymi pracuję coachingowo, czyli 80% moich klientów ma wyzwanie właśnie z tematem poczucia wartości. Co to znaczy? Widzisz, może zdarzyło Ci się kiedyś albo spotkałeś kogoś, kto nie do końca wierzy w siebie lub po prostu nie wierzy w siebie. Uważa, że nie jest wystarczająco dobry, przez co nie osiąga swoich celów, nie podejmuje wyzwań. Takie osoby często są pomijane przy awansach albo nie dostają podwyżek, bo nie są gotowe pójść do swojego przełożonego i poprosić o podwyżkę, pokazać, że są wystarczająco dobrzy. Takie osoby często mają problem z podejmowaniem decyzji, bo obawiają się odpowiedzialności. Często też porównują się do innych ludzi i w tych porównaniach czują się nie dość dobrzy, czują się gorsi. Czasami w wyniku tego takie osoby boją się podejść do kobiety, do mężczyzny, poznać nową osobę, bo boją się odrzucenia, bo boją się, że się nie spodobają, nie będą dość dobrzy, druga strona się nimi nie zainteresuje, bo uważają, że nie mają nic ciekawego do pokazania. Często słyszę od takich ludzi, wiesz, Sławek, spotkałem fajnego chłopaka, fajną dziewczynę, ale wiesz, to nie moja liga. Sami osoby mają poczucie, że nie są dość dobrzy. Jednocześnie tacy ludzie często martwią się, co pomyślą o nich inni. Bardzo często, być może tobie się to zdarza, boją się popełniać błędy, są perfekcjonistami, czyli muszą być idealni, żeby ludzie myśleli o nich dobrze. Są trochę więźniami wizerunku, który tworzą u ludzi i robią wszystko, żeby sprostać temu wizerunkowi, żeby faktycznie byli wystarczająco dobrzy. Czasami takie osoby boją się zabierać głos publicznie, boją się powiedzieć, zadać pytanie, poprosić o pomoc, boją się wyrazić swoje zdanie, żeby nie zostać odrzuconym i głównie dlatego, że nie czują się wystarczająco dobrze. Jeżeli którakolwiek z tych rzeczy, o których powiedziałem, jest Ci znajoma, to koniecznie obejrzyj ten film do końca. Mam dla Ciebie coś bardzo ciekawego. Dlaczego Ci o tym mówię? Bo dobrze wiem, jak tam jest. Widzisz, dzisiaj uczę ludzi, jak zbudować silne, mocne, zdrowe poczucie wartości. Dzisiaj pomagam ludziom z sukcesem uwierzyć w siebie, polubić siebie i osiągać własne sukcesy. Ale przez wiele lat sam miałem duże wyzwanie z poczuciem własnej wartości.
Przez wiele lat nie wierzyłem w siebie. Byłem osobą bardzo nieśmiałą, co mocno przeszkadzało mi w poznawaniu nowych ludzi, w odzywaniu się w towarzystwie, w zabieraniu głosu. Po prostu czułem się od ludzi gorszy. I jedno z najgorszych uczuć, jakiego możesz doświadczyć, myślę, to jest niezasługiwanie. Ja musiałem sobie zasłużyć na relacje z innymi ludźmi. Takie było moje podejście, taki był program w mojej głowie. Nie czułem się dość dobry, więc obawiałem się prosić o podwyżkę. Mało tego, wykonywałem doskonale wszystkie polecenia zawodowe, bo przez lęk przed popełnieniem błędu bałem się podejmować decyzje, co bardzo mocno skracało moje możliwości. Nie pozwalało mi żyć tak, jak ja chcę. Obawiałem się odpowiedzialności, bo bałem się oceny ludzi i bałem się, co się stanie, kiedy nie podołam zadaniu. To bardzo mocno ograniczało moją karierę, zwalniało ją. Po prostu nie robiłem do końca tego, czego bym chciał. Podobnie to wszystko sprawiało, że wszystkie sukcesy, które osiągałem, coraz więcej i więcej, bo byłem perfekcjonistą, przecież nie mogę popełniać błędów, więc mój perfekcjonizm zapewniał mi kolejne i kolejne sukcesy. Ale traktowałem je jako coś oczywistego, coś, co po prostu musi być. To przecież nie jest żaden sukces, to jest oczywistość, albo jeszcze lepiej, mówiłem, udało mi się. To wszystko sprawiało, że nie byłem w moim życiu szczęśliwy. Mimo tego, że dużo miałem, byłem bardzo lubiany, czy osiągałem wiele sukcesów, ja sam ze sobą w środku nie byłem szczęśliwy. I tak żyjąc sobie, pewnego dnia stwierdziłem, że tak dalej być nie może, że chcę odzyskać wpływ na moje życie, że chcę sam decydować o tym, czego chcę i czuć się dobrze w moim życiu. Przecież nikt nie przeżyje mojego życia za mnie, nikt nie przeżyje go lepiej ode mnie. I właśnie dlatego zacząłem pracować nad moim poczuciem wartości. Nie miałem wtedy żadnych narzędzi. Dopiero sam uczyłem się, czytałem, jeździłem do wielu ekspertów w Polsce i poza krajem, żeby uczyć się pracować z poczuciem wartości. Zajęło mi to prawie 7-8 lat, ale tak powstała pewna wyjątkowa ścieżka, do której dzisiaj chciałbym Cię zaprosić. Na podstawie wielu lat własnej pracy z tematem poczucia wartości i pomagania moim klientom, uwierzenia w siebie, budowania pewności siebie, stworzyłem całościowy, kompleksowy program, który nazywa się Inner Power Uwierz w siebie. Dlaczego Inner Power? Inner Power, czyli wewnętrzna moc. Widzisz, bo moim zdaniem każdy projekt w życiu, którego się podejmujesz, wymaga uwierzenia w siebie, wymaga poczucia własnej wartości. Czy to jest nowe zadanie, nowy projekt, nowa praca, którą się podejmujesz. Zanim ją zaczniesz, musisz uwierzyć, że ty możesz ten cel osiągnąć. Jakakolwiek relacja, którą chcesz zbudować z kimkolwiek, z jakąkolwiek wspaniałą istotą, wymaga, żebyś najpierw stworzył wspaniałą, cudowną relację z samą sobą, z samym sobą, żebyś polubił siebie.
Dlatego przygotowałem dla Ciebie dwudniowy program, dwudniowe szkolenie Inner Power, uwierz w siebie. Podczas tych 2 dni przejdziemy przez ponad 20 technik i ćwiczenia. Każde z nich będzie pomagało budować Twoją wewnętrzną siłę, Twoją wiarę w siebie, Twoje poczucie własnej wartości. Będziemy pracowali na 8 podstawowych filarach, czyli ten program, całościowy program Inner Power, budowania poczucia wartości jest zbudowany na 8 filarach, na 8 podstawowych komponentach, elementach, umiejętnościach, które moim zdaniem składają się na pewność siebie, na budowanie wiary w siebie. Przede wszystkim numer 1 to relacja z samym sobą, czyli jak traktuję siebie, kiedy nikt nie patrzy, kiedy nikt nie słyszy, czy lubię siebie. Absolutnie najważniejsza relacja w Twoim życiu, najważniejsza relacja, jaką możesz stworzyć, to relacja z samym sobą. Kiedy będziesz czuła się dobrze z samą sobą, będziesz czuł się swobodnie i dobrze z innymi ludźmi. W tej relacji jest taki szczególny punkt, którym poświęcam osobny filar. Drugi punkt to wewnętrzny krytyk. To taka część nas, która ma doskonałe sposoby na to, jak umniejszyć naszą wartość, jak wytykać nam nasze błędy, porażki, jak zatrzymywać nas przed działaniem. Taki krytyk wewnętrzny potrafi bardzo mocno zmęczyć, wkurzyć, sfrustrować, zasmucić, zdołować i zniweczyć każdy projekt, każdą relację, w którą chciałabyś wejść. Po trzecie, to jest Twoje podejście do błędów, czyli co się dzieje, kiedy popełniasz błąd, jaka jest Twoja naturalna reakcja na błąd, jak na niego reagujesz. Bardzo wielu ludzi katuje się, utożsamia się z błędem, mówiąc, że to ja jestem błędem, że to mi nie wychodzi. Stąd też perfekcjonizm. Będziemy pracować z perfekcjonizmem jako pewną postawą, która jest bardzo, bardzo męcząca. Perfekcjonizm oznacza, że albo coś jest na 0%, albo na 100%. Nie ma nic pomiędzy. Jeżeli jesteś perfekcjonistą, to doskonale wiesz, o czym mówię, kiedy nie jesteś w stanie pójść na ustępstwa z samym sobą i bardzo dużo czasu poświęcasz na to, aby Twoje zachowania, Twoje działania były perfekcyjne, ponieważ nie pozwalasz sobie na popełnianie błędów. Następny element, czwarty punkt, czwarty filar, to przekonania. Przekonania, które dotyczą Ciebie samego, Twoich umiejętności, wiary w siebie, tego, jak czujesz się z samym sobą, co myślisz o samej sobie, jakie masz zdanie na własny temat, na temat Twoich umiejętności. Piąty element to nawyki. Nawyki, czyli takie mimowolne, nawykowe działania, które potrafią albo budować Twoje poczucie wartości, Twoją wiarę w siebie, albo wręcz przeciwnie, nawykowe działania, które potrafią sabotować Twoją wiarę w siebie. Następny element, bardzo często wymieniany, czy upragniona kompetencja przez ludzi, to jest pewność siebie. Pewność siebie jako stan emocjonalny, jako poczucie, emocja, stan, w którym jesteś, kiedy, jak ja to nazywam, możesz na sobie polegać, możesz być siebie pewnym. Czyli pewność siebie to bycie siebie pewnym. Kiedy masz zbudowane poczucie wartości, pewność siebie pojawia się naturalnie. I to jest ten moment, kiedy twoje poczucie wartości wychodzi do świata, spotyka się z innym światem, z innymi ludźmi. Następny element, siódmy element to porównywanie się z innymi ludźmi. To jest to, jak reagujesz, kiedy spotykasz się z innym człowiekiem, kiedy widzisz ludzi, którzy mają być może lepsze umiejętności, lepsze kompetencje niż ty. Porównywanie się jest czymś naturalnym, ale twoja reakcja na porównywanie się może umniejszać, zmniejszać twoją wiarę w siebie, twoją pewność siebie i atakować twoje poczucie własnej wartości. I wreszcie ostatni element, czyli asertywność. To jest ten moment, kiedy twoje poczucie wartości spotyka się z poczuciem wartości innych ludzi i twoja racja spotyka się z racją innych ludzi, twoje zdanie spotyka się ze zdaniem innych ludzi. To jest ten moment, kiedy masz prawo powiedzieć drugiemu człowiekowi nie, kiedy masz prawo powiedzieć komuś tak, mam ochotę na coś, poprosić o coś, powiedzieć komuś komplement i tak dalej, i tak dalej. Na bazie tych 8 filarów zbudowane jest całe to szkolenie. 2 dni, kompleksowy system poświęcony na to, aby przez 20 ćwiczeń, technik, narzędzi budować twoją wiarę w siebie, twoje poczucie własnej wartości, twoją pewność siebie, żebyś mogła iść przez świat tak, jak ty tego chcesz. Pamiętaj, to jest twoje życie, nikt za ciebie go nie przeżyje i tylko ty decydujesz o tym, jak ono będzie wyglądało i czy będzie wyglądało tak, jak ty chcesz. I moim zdaniem poczucie wartości, wiara w siebie jest tym kluczowym elementem, który zmienia, całkowicie zmienia jakość twojego życia, kiedy możesz po prostu cieszyć się z tego, że jesteś sobą. Więc jeżeli masz wyzwanie z którymkolwiek z tych elementów, chciałbyś z nim pracować, jeżeli czujesz, że potrzebujesz bardziej uwierzyć w siebie, zbudować tą wewnętrzną siłę do jakichkolwiek działań, tą moc, która i tak jest w tobie od urodzenia, tylko czasami jakiś dziwny program lub jakieś wydarzenie, które utknęło nam w głowie, powoduje, że nie wierzymy w siebie. Jeżeli tak jest, to zapraszam Cię na te 2 dni pracę z własnym poczuciem wartości, pracę z wiarą w siebie. Przez te 2 dni poświęcimy całe 2 dni, wszystkie 20 ćwiczeń po to, żebyś mogła zbudować Twoją wiarę w siebie, Twoje poczucie własnej wartości, Twoją pewność siebie. Dlatego zapraszam Cię serdecznie na szkolenie Inner Power. Serdecznie pozdrawiam. Cześć!